Porada dla Excela na dziś to uważaj na szerokość kolumn przy liczbach. O co chodzi? No tu mam prostą tabelkę pensji pracowników i tu są właśnie te kwoty, które pracownicy zarabiają. No a czegoś im brakuje? Brakuje im złotówek. To tak prosto można im dodać formatowanie walutowe. I co się stało? Dodałem formatowanie walutowe. Zamiast tam dodatkowych złotówek, których się spodziewałem, dostałem takie krzaczki, płotki. Chodzi o to, że Excel, jeśli liczba jest za duża w stosunku do szerokości kolumny, stwierdza, że nie będzie pokazywał tylko części liczby, jak to się często dzieje z tekstem, tylko będzie pokazywał takie płotki, które właśnie oznaczają, patrz, nawet jak najeżdżam na komórkę, widać, jaka tam jest liczba. Czyli pokazuje płotki takie, kiedy liczba nie mieści się w szerokości kolumny. No i jak najprościej to zmienić, najechać na brzeg kolumny i kliknąć dwukrotnie. Wtedy Excel automatycznie dopasuje szerokość kolumny. Z tekstem nie ma takiej trudności, bo mogę właśnie sobie napisać pensję pracowników, no i nacisnąć kontrol Enter i widzisz, ona sobie tu wstaje. I jeśli teraz na przykład tu napiszę coś prostego jak Excel, kontrol Enter, to widzisz, pokazuje tylko część. Nawet mogę sobie wyrównać w drugą stronę, nie od prawej do lewej, tylko od lewej do prawej i z drugiej strony też napisać Excel, wcisnąć Enter i widzisz, że tu też pokazuje. Natomiast jeśli będę pisał liczbę, która widać przekroczyła zasięg komórki, to Excel niekoniecznie pokaże mi ją całą. Tu akurat zdecydował się na taki skrót myślowy, także to jest tylko część i to jest do odpowiedniej potęgi. A jeśli bym zamienił znowuż tą liczbę, tym razem niech będzie format księgowy, to znowu pokaże mi płotki. I jak mówiłem, najwygodniej dwa razy kliknąć tu właśnie na połączeniu między kolumnami, ponieważ też możesz przytrzymać klawisz i przeciągać, ale nie wiesz, jak długo musisz przeciągnąć, żeby pokazać wszystko to, co chcesz. Klikniesz dwa razy, Excel automatycznie Ci dopasuje. Widzisz, pojawiły się te złotówki, jest całe. Znowu jak skrócę, znowu pojawiają się płotki. Dlatego uważaj na szerokość kolumn przy liczbach. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.